Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Mamy tutaj głównego kaskadera Kacpra, który kupił sobie KTM Six Daysa. To jest 250 16, nie?
Tak.
Będzie palić gumę dzisiaj. Patrzcie, ile ma mięsa do jarania laka.
Nie, oszczędzam.
<laughs> Się powodzi na tym Podlasiu. Co sezon nowe motorki ludzie kupują. Jedziemy, no, gdzieś kółeczko jakieś strzelimy. Tylko kurde, w którą mańkę lecimy, bo ja nawet nie wiem.
Nie wiem, ja ci nie będę słyszał.
No jak to mnie nie będzie słyszał? Wyłącz tą muzykę.
Ja się odłączam i jadę, nie?
<laughs> Ty, ale piździ!
Co?
Ale piździ!
Czekaj, ja zrobię to gówno.
A co się tego, daszek?
No.
Ale pizga, ty!
No piździ, mówiłem ci, no.
Się KTM-ik mi nagrzeje, dam na koło, bo inaczej to ja zamarznę zaraz. W lewitę lecimy, tylko przez wioskę na razie na spokojnie chociaż, kurwa. Ten co mówił na spokojnie. <laughs> Ale leciałem wolno, tylko na jednym kole. Patrolujemy ulicę na dwa KTM-y. Uuu. Uuu. <laughs> Ło, prawie się wyjebał. Manetki muszę poprawić, bo krzywo są. <laughs> O, jedzie Kacper, kurde, już myślałem, że Kacpra nie ma. A on sobie toczy się pomaleńku na spokojnie. Patrzcie, jak ci żarówkami się tu montują. <laughs> Świry. O, ktoś tu był. Byłeś tu?
Co?
Byłeś tu?
Nie!
Kto to kręcił kółka?
Maciek! Nie wiem, nie wiem.
A ty masz gały tak samo czerwone jak ja, co ty kurwa?
Wczorajszy.
Wczorajszy, ja też. Zakręt i na koło na wyjściu.
Kieruneczek dla Kacpra. Ej, ale mi zimno w ręce, bez kitu, tak zamarzam, że ja pitole, ty. Kacper, tu i tako i ten, no, wiesz o co chodzi, tak. O. To zaraz zrobię testa jego KTM-a. Ty, muszę se łapki nagrzeć i ja bym testa zrobił.
Co?
KTM-a twego. Tak tylko przyjął się delikatnie, tylko kurde pana palce moje, nie?
Wiem, że piździ. A, masz.
Postaw na razie ty, bo ja muszę ty przyłożyć do rury. Ah, człowieku. Doty jaki ciepły wydech.
Elegancko.
Kurde, nie te rękawice wziąłem. Te pomarańczowe, co mam, to są cieplejsze. Ty masz pod spodem te gumowe, czy coś? Nic nie masz?
Nie no, już próbowałem.
To ty ostro nagrzany po wczorajszym. O człowieku, czuję jak normalnie odchodzi. Ja tako nie marzłem wcześniej, teraz jakoś tak przyjebało mnie chłodem. Dobra, pokaż, zobaczymy co to kurde, jak tą dziewczonka tego. Pa, patera, pa. Ale jak lekko ty. Ale 250 to powiem wam. Już się odzwyczaił człowiek od takich motocykli. Takie... Jakieś takie te, takie... <laughs> Spoko ogólnie, wiecie, ale jakby nie, mocy nie ma. <laughs> Nie wyrwę go na koło z czwórki. Ej, jak skuter. Jak skuter. <laughs> Czyli ja to leśny rider, jak ja nie umiem mniejszą pojemnością jeździć na jednym kole. Źle to o mnie świadczy. Czemu dwójka nie chce od razu wejść? O. <laughs> Ale skuter. Fajny sprzęt, ale nie, no dla mnie mocy to nie ma. W tamtą stronę gumujemy i odstawiamy go.
Ty! Na początku to takiego mindfucka złapałem, myślę, na koło nie umiem tego w ogóle postawić, nie? 250 to jednak już czuję tą różnicę mocy w tych motocyklach i to kwestie. No ale wiesz, no jak już teraz tak gdzieś parę razy spróbowałem, to poszedł na koło. No to wstaje na koło, nie? I pewnie nawet może i bym z czwórki to podniósł, ale bym musiał się pobawić. A czekaj, bo gumka. Ale ty, no zdziwiłem się, jaka różnica teraz jest jakby, wiesz, w mocy. Bez kitu jest fest. Ale spoko, niech ci służy, kurde, wiesz, i się ucz jeździć to. Ale bez kitu, kurwa, wsiadłem, myślę, co jest, ty?
A nic tego.
Myślę, skuter, mówię, skuter, nie?
Jedzie.
Jedziemy. Ale jest różnica mocowo, ja pierdzielę, bez kitu jednak 400 to 400. Tam też by chwilę polatał i wyczuł to. Tu w lewo. Dobrze, niech mu służy, niech się nie psuje, wiecie. Możecie zresztą kojarzyć, że on już śmigał na KTM-ie, tylko pomarańczowym z 2005 roku. I mu się popsuł i se kupił teraz tego, a tamtego będzie chyba robił. <laughs> A generalnie to coś wspominał, że tamtego KTM-a będzie sprzedawał. Tylko ma taką zagwozdkę, czy będzie go naprawiał, czy sprzeda uszkodzonego, czy zrobi i sprzeda naprawionego, nie wiem. To z nim to trudno wyczuć jeszcze. Prosto, no. O kurde, jakie dziursko! <laughs> Ała, się w plecach zabolało. Fajny kolorek taki bialutki. Pierwszy chyba biały KTM w ekipie. Jakoś nie przypominam sobie, żeby ktoś miał białego KTM-a. Oj, tutaj gogle zakładamy. Mam jedną nutę w bani. Pedro, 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 Pedro! <laughs> Gogle zakładaj, bo tu gałęzie są. No i teraz sobie takiego tripa robimy tutaj o tędy, cyk, pyk, myk, a tako pyk, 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 ciach, pach, parach, pach. Kurwa, jak ja tędy jeździłem wcześniej? Tutaj chyba.
Ty, w lewo czy w prawo?
Co?
W prawo czy w lewo?
Ja pierdolę, nie wiem, jak ja tu przyjadę.
<laughs> Normalnie, dawaj za mną, w lewo łatwiej będzie.
No dobra.
Kurwa, jakie tu badyle. Dawaj, Kacper, dawaj. <laughs> Łbem w gałąź, ja też tak zrobiłem pierwszy raz. Zaraz go gdzieś tutaj w prawo pociągniemy trochę. O tu. Tu w prawo. Kurwa, <laughs> ale mnie podbiło. <laughs>
<laughs>
Ty, to się prawie wyjebałem, tu jakiś badeł.
Widziałem, taka dupa, kurwa, latała.
No.
No.
Tu w prawo i tam gdzieś do tej górki dojedziemy.
Dobra, jest pierwszy.
O, tu będzie, dobra, już wiem gdzie jestem.
O kurwa. Ostro.
Też byłeś tu chyba.
Nie.
Nie byłeś tu?
Nie. Czekaj, my tam wtedy jechaliśmy wtedy.
A, minęliśmy to.
No. O kurwa, ty.
No.
Ostro jak chuj.
Ej, faza, że ci lampa świeci przez jakiś czas, jak za nim zgachę.
No, zaraz gaśnie.
No. Kurwa, ale tak mi w łapy piździ. Myślałem, że jak przelotu nie będziemy robić, tylko tu po lesie się pokręcimy, popracuję, to ten, ale...
Ja pierdzielę, patrzę, tylko widzisz, tylko kurwa.
Ty, ja już myślałem, że będę leżał, nie?
Tak.
Bo tam był taki, wiesz, o takie coś, tylko dużo mniejsze.
Śliskie to kurwa gówno.
I to gówno jest śliskie, nie?
No.
I mi przednie koło spierdoliło najpierw, a później tylne.
A ja przeskakuję to.
Też chciałem, ale nie widziałem, kurwa, ogólnie, wiesz, jak widzę coś takiego, to chcę.
Tam nie jadę pierwszy, nie? <laughs>
No, <laughs> bez kitu, szybko ocenka, kalata obserwuje, co Miśka odpierdala i wtedy dopiero, wiesz, atakuje. <laughs> Bez kitu. Ty, ale ty masz pierwszy w ekipie białego KTM, a nikt nie miał wcześniej.
No.
Chłopie. Dawaj, lecim.
To leci.
Kanikuły lecą w kasku, kurwa. <laughs>
Hej, jazda, nie?
I kocia! <laughs>
Dawaj.
A, robię dropa. Mam nadzieję, że Kacper za mną nie pojechał, chyba nie. Nie, zjeżdża powolutku. Kalata mówi, że fajnie mu się po lesie jeździ. A więc bardzo mnie to cieszy, bo ja też lubię tu jeździć po lesie. Generalnie to... Znaczy tu można jeździć, nie? <laughs> Tam gdzie my jeździmy, to zawsze można. Poza stodołami go teraz pociągnę tutaj prosto, żeby przez wioseczkę nie jechać. Też niech po dziurach trochę se polata. Dzisiaj taki spokojny tripek, wiecie, bo ja zaraz muszę uciekać do roboty. Tak więc sobie, wiecie, na chillerce, że tak powiem, niedzielkę spędzamy w taki właśnie sposób o to, że ładna pogoda jest, to trzeba korzystać i sobie popyrkać tymi komorami, skuterami. A, powiem dla Kalaty, żeby wam pokazał dupę, bo on wczoraj się wyrżnął na tym KTM-ie, temu też dzisiaj tak zachowawczo jeździ. Weź pokaż dupę.
Po co?
No, jak się wyjebałeś? Bo ja mówię tu ludziom, że ty teraz zachowawczo jedziesz, bo...
Lubię zapierdalać, nie?
<laughs> Mama obejrzy i powie, co Kacperku, lubisz zapierdalać?
Ale weź tu wytnij.
<laughs> A to świr. O jaki, a noga gdzie? Noga tak o i on na koło. <laughs> O jak kurde poszedł na koło ty, ale gdzie ty nogę trzymasz? Na hamulcu trzymaj. Oj, muszę mu coaching zrobić. Tak. Pyk, pyk, pyk. A i tu go odstawię, co? Dam tak, wiecie, tak fefru. Pa. O, jak ładnie słonko wyszło jeszcze. Akurat jak na żwirownię wjeżdżamy, no kusi, kusi zrobić jakiś podjazd. Zaraz popatrzę, porozglądam się, może coś zobaczę. Ej, śmiało można skakać. Nagrasz mnie jak skaczę.
<laughs> Co?
Nagrasz mnie jak skaczę.
No.
Ty jak rwiesz na koło, to ty chociaż zgrywaj pozory, że trzymasz tą nogę nad hamulcem, a nie tak o.
Ale no w tych butach to mi tak średnio, kurwa.
Ja wiem, że średnio, ale to znaczy wiesz, znaczy ten drobny ruch wystarczy, żeby tylko kurde się nie wyjebać.
Tak, no teraz
Kurde, ale ciężko w rękawiczkę wkręcić to gówno od GoPro. A, trzymaj, to już się nagrywa.
A po co ty odkręcisz to?
No bo zdejmowałem kamerkę, żebyś mnie nagrał.
No.
No. Skoczę sobie z dwa razy.
Skacz. Dawaj.
Tylko kurde Oskar Hetrika, żeby nie zrobić.
<laughs> Na to czekam.
To jest, wiesz. O! O! Można skakać. Przed samą hopą taki ruch zrobiłem motocyklem.
No.
I prawie się wyjebałem, ty. Jeszcze raz. Ja mam jakąś blokadę we łbie, nie umiem skakać teraz w ogóle.
<laughs> Dawno nie jeździłeś, nie skakałeś.
No.
No.
Jak ja, chłopie, tak koło w tygodniu, jak pojeżdżę cały tydzień ciężarówką, wsiadam do busa, to jak Cajmer się czuję. Ten bus jest taki malutki, kierownica malutka, chłopie, manewry jak na rondo wjeżdżam, to ja z automatu już busa wyciągam te.
A biegi się nie pierdzielą?
Biegi? Zapomniałem o sprzęgle raz, kurwa, bo automatem jeżdżę. Wiesz co to było? To, że skrzynia się nie rozsypała. Już lepiej, co?
Dawaj górkę.
No dawaj pod górkę stań.
O,
Dawaj, no nagraj, ja tam zrobię, no. Nie, idź tak i nagrywaj.
taka jest? Dobra, to dawaj.
Dawaj. Dawaj ten po skosie, on trudniejszy.
Które tamte no?
O tutaj o, to no. O to no zrobię.
Dobra, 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 to dawaj. <laughs> Się pierdzielił.
Ja to się wyjebałem, kurwa.
<laughs> Wiedziałem.
Czaisz?
O ty kurde, Miszka.
Po skosie tak zjechałem, że mi kierownica tak się zablokowało koło. I ja przez fajerę, dobrze torba stała.
Dawaj to na dół.
Kurwa, weź go podnieś teraz. Chłopie. Bo wiesz, że tam jest ten spadek, nie?
No.
Ja najechałem tak jak wyskoczyłem, bo tam dosyć dużą prędkość miałem na górze. Ja wiesz, sprzęgło, żeby zwolnił.
No.
Gdzieś hamulec zacząłem wciskać, on mi się sunie.
Widziałem.
Kierownica poszła tak o. I jakby ten motocykl skręcił z powrotem na ten zjazd, że mnie tak przez tą stronę, tak ono wprost wyjebało, nie?
<laughs> Ja już słyszałem.
Słychać było, nie? Ja wiedziałem, że ty już wiesz, że ja leżę.
Już hamulec, już to, już myślę, już leżysz.
No. Ale ty, no, o dziwo jest strasznie duża przyczepność tutaj na tych ścianach. Chyba ładna ziemia jest po prostu, wiesz, pogoda dopisała, bo ja na łysym laczku i ja tutaj się wdrapuję bez pytań, nie?
Mhm. No.
Tak więc ten, więc spoko. Ale wydaje mi się, że wystarczy, chyba że tych... O, ta jest bardzo łatwa ściana, nie?
Ja to nie dam rady z tym. Nie tak napierdziela ta rano.
Ta.
No.
Dobra, to lecimy do lasu chyba, ja gumę spalę.
To dawaj.
I gdzieś jakoś tutaj tak bocznymi polecimy.
Dobra.
To kiedyś od straży leśnej uciekałem. Galata! Ja to kiedyś od straży leśnej uciekałem.
O tu? A z kładem.
No.
No widziałem.
<laughs>
Ale kład, a nie krosem.
No. Kurde. A w ogóle teraz jak jechaliśmy tą drogą, to mi się przypomniało, jak z Miśkiem tu jechałem, nie?
Tędy o?
No, tędy lecieliśmy właśnie.
A czym?
Mam tą Kawasaki. I wiesz, i tego. I ja tak jadę za Miśkiem i to jak taka WS-ka typowa. Jak wam się podobało, to łapa w górę, sub, komentarz wiecie na Instagram, do którego macie link w opisie pod filmem. Kurwa, mi się... Nara! <laughs>